Dzień dobry. Wiele osób mnie pyta, jak ja robię ten swój ryż. Szczególnie znajomi, którzy u nas często bywają, pytają, jak ty, Dorota, robisz ten ryż, że on ci taki dobry wychodzi. Słuchajcie, to wcale nie jest trudne. Mam swoją metodę, swój stary, sprawdzony sposób. Pokażę Wam dzisiaj, jak ugotować ryż. Każdy ryż. Czy będzie to czerwony, czy biały, czy brązowy ryż. Każdy ryż gotuję w ten sam sposób. Zapraszam. Będziecie potrzebowali spory garnek, ryż w pojemniku, ja akurat mam kubek, w którym potem będę odmierzać ilość wody, bo cała tajemnica tkwi też w ilości odpowiedniej wody. Olej, mój jest rzepakowy, sól i coś, czym będziemy mieszać. No to bierzemy się do roboty. Do garnka wlewam olej, niewiele, na dnie, żeby się równo rozprowadził i włączam grzanie. Jak sprawdzić, czy olej już jest na tyle ciepły, żeby można było do niego wrzucić ryż? Jest rzadki, ale to jeszcze za mało. Wrzucam z dwa ziarenka ryżu. Jeżeli zaczynają się smażyć, to znaczy, że olej jest na tyle gorący, że możemy wrzucić resztę ryżu. Ryż po wrzuceniu należy szybko wymieszać i będziemy go teraz podsmażać. Podsmażając ryż, pamiętajcie, żeby go mieszać. Ryż podsmażam około 5 minut. Po 5 minutach nadaje się już do zalania wodą. Jeżeli będziecie podsmażali ryż biały, najlepiej będzie widać, bo zmieni kolor. Ja mam ryż czerwony i nie widać tej zmiany koloru. Ryż jest gotowy do zalania wodą. Zalewam w ilości 2,5 objętości pojemnika, w którym był ryż, czyli 2,5 takiego kubka wody. Woda jest zimna i nie przestraszcie się, ale przy takim wlaniu zimnej wody do garnka bardzo mocno buchnie. Uwaga, wlewamy. Jak widzicie, uspokoiło się już parowanie. Uzupełniam wodę. Drugi kubek i połowa. Ryż mieszam. Doprawiam solą.
To jest również dobry moment, żeby wrzucić do niego przyprawy. Jeżeli gotujecie ryż biały, możecie dodać kurkumę, wyjdzie Wam żółty ryż. To jest ostatnie zamieszanie tego ryżu. Ryż ma być teraz rozłożony na dnie równomiernie. Przykrywamy, zmniejszamy grzanie do około połowy i czekamy. Nastawiam czas na 10 minut i po 10 minutach skontrolujemy, jak wygląda nasz ryż. Zobaczcie, woda już się wygotowuje, ale jeszcze potrzebuje ten ryż trochę czasu, by ją wchłonąć do końca. Woda się wygotowuje. Zobaczcie, na wierzchu już nie ma wody, ale ja zawsze łyżką sprawdzam. Wody jeszcze jest dużo w ryżu. Pamiętajcie, nie mieszajcie tego ryżu. Przykrywamy i dalej czekamy, aż się wygotuje. Idealny moment to wtedy, kiedy tej wody prawie nie ma na dnie. Garnek teraz należy przykryć, zdjąć z kuchenki i odstawić na bok. Po 5 minutach ryż dojdzie, woda, która została na dnie, jeszcze się wchłonie do ryżu. Ryż jest gotowy po 5 minutach. Zobaczcie, jest sypki, świetnie się nadaje również na sałatki, jak i do każdego posiłku. Spróbujcie w ten sposób ugotować ryż, nie gotujcie go w woreczkach. Życzę Wam smacznego.